trzech startach. Wyścig po wyścigu ma Tomasz Gollob. A my przenosimy się do naszych reporterów. Filip Czyszanowski.
Szanowni Państwo, obok mnie Janusz Kołodziej. Obserwowałem Janusza w trakcie tego biegu Tomasza Golloba z Gregiem Hancockiem. Bardzo zajęty rozmową z, Jakubie, z Jakubem Jamrogiem. Chyba tak nie za wiele obserwowałeś tego wyścigu. O czym rozmawiałeś z, Ja- z Jakubem, bo widziałem, że pewnie pokazywałeś, jak jechać na tym torze.
E, znaczy rozmawialiśmy o tym, e, że jakie Greg po zmienił e, tam powiedzmy ustawienia, jaka jest różnica jak teraz jest jak wcześniej i rozmawialiśmy o swoim wcześniejszym biegu, e, gdzie mówiłem mu, że ja tam pilnowałem tego krawężnika, żeby Matej Zagar nie, nie wjechał tam. Natomiast no, patrzyłem też, żebyśmy się gdzieś razem nie zaczepili e, koło siebie.
Ten tor jest szybki, patrząc na czasy. Rekord to jest Bartosz Zmarzlik sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt pięć. W tym biegu ostatnim sześćdziesiąt osiem pięćdziesiąt, prawie o sekundę gorszy, jak ty to widzisz.
Nie no, tutaj na tym torze dzisiejszym na pewno rekord ciężko było pobić, jest bardzo gorąco i e, aura sprzyja temu, że szybko tor wysycha. E, natomiast no cóż, wszyscy mamy te same warunki, więc walczymy.
I ostatnie pytanie. W tygodniku żużlowym wyczytałem, że tam jakieś auto wyścigowe coś produkujesz. Prawda to nieprawda?
No nie ja, ja, ja nie mam takich umiejętności, ale rzeczywiście e, ktoś tam buduje mi ten samochód i e, czekam z niecierpliwością na ten samochód, to jest moje marzenie takie życiowe. No i cóż, mam nadzieję, że się kiedyś spełni, że będę mógł sobie poszaleć.
Tego życzymy, też czekamy. Dziękujemy.
Spełnia marzenia Janusz Kołodziej.
Mało szaleństwa na żużlu.
No mało, no ale to już zdążyliśmy się przyzwyczaić. Nie on pierwszy i nie ostatni pewnie, że ta adrenalina powoduje, ta chęć tej dodatkowej adrenaliny, że żużel to jest naprawdę mało. Przykład Jarosław Hampel, pasja nurkowania, czy Rune Holta i skoki na nartach z helikoptera i potem zjazd w dół.
Kolejną dyscypliną, którą żużlowcy uwielbiają, to wsiadanie do tych busów po meczu i pędzenie do domów, na promy i do innych miejsc. Oni mają dużo adrenaliny w sobie po zawodach i ciężko ich ujarzmić i posadzić na tylnych siedzeniach. Biorą stery w swoje ręce i myślę, że nie jeden z kibiców spotkał na swojej drodze pędzące duże samochody z logo żużlowców, którzy przemykają gdzieś tam między autami, wyprzedzają wszystkich po kolei, więc oni tutaj są szaleni na torze, ale jest im mało i ta adrenalina ich nosi. Startują bardzo dużo.
Zaapelujmy. Ostrożniej, ostrożniej, ostrożniej.